Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, oto modyfikacja No Cubes, która sprawia, że nasz minecraftowy świat staje się coraz bardziej realistyczny i dodając do tego odpowiednie shadery, naprawdę możemy uzyskać fenomenalny efekt. Jak sami widzicie, wszystkiego rodzaju górki oraz sam teren nieco nabrał realizmu. I tak się właśnie dzieje za sprawą tej modyfikacji, ale jak widzicie, tutaj obok postawiłem w miarę prosty domek i on już wygląda nieco normalnie. Dzieje się tak dlatego, ponieważ modyfikacja oddziałuje tylko z tymi pięcioma blokami. No i w momencie, kiedy je stawiamy na ziemi, te nabierają takich nieco nienaturalnych kształtów, które są znacznie bardziej realistyczne niż te sześciany, które na co dzień mieliśmy okazję widywać. Oczywiście nie muszę dodatkowo skakać, żeby sobie chodzić po takich bloczkach. Odnośnie upraw, jak widzicie, tutaj też ładnie wszystko się zasadziło i już nie ma takich nierówności jak w przypadku tego całego tutaj terenu. To wygląda naprawdę na plus moim zdaniem. Górki i wszelkie pagórki tak naprawdę prezentują się o wiele lepiej. No i podobnie całe podłoże, jak widzicie, ten świat jest naprawdę nienaturalny. Ja myślę, że to może się podobać, bo ja to szczerze powiedziawszy kupuję. Co sądzicie o tej modyfikacji? Dajcie mi znać w komentarzu, jestem ciekaw waszych opinii. A jak sami to oceniacie, również dajcie mi znać. Zobaczcie, no naprawdę przyjemnie to wygląda w mojej ocenie. Co więcej, warto również zapamiętać, że wszystkie bloki, które znajdują się pod wodą, no nie nabierają efektu takiego jak te, które są normalnie widzialne na powierzchni. Dodatkowo wydaje mi się, że dobry efekt nabierają przez to pustynie, które jak wiadomo normalnie w prawdziwym życiu nie są tak równe, jak wcześniej wyglądały. W większości je oczywiście wiatr tam dmucha i chucha te pustynie, ten cały piach na pustyniach się przemieszcza i różne formy kształtuje i tutaj jest podobnie, ale moim osobistym zdaniem najlepiej wyglądają jaskinie, bo te w końcu mają swój klimat. Zawsze go miały, ale teraz ten jest jeszcze lepszy. Zobaczcie, jak fantastycznie wyglądają w momencie, kiedy te ściany są dość nieregularne. Warto również pamiętać, że jeżeli postawimy pochodnie, to wszystkie bloki dookoła zamieniają się w te bloki normalne. Gdy pochodnie usuniemy, wszystko wraca do normalności. Zatem modyfikacja jak dla mnie jak najbardziej pozytywna. Szczególnie tak jak wcześniej wspominałem, jaskinie są wręcz dla mnie fenomenalne. Oczywiście rudy wyglądają całkiem normalnie, także to nieco ułatwi grę, ponieważ pozwoli nam je znaleźć. Po prostu ciężej je będzie czasem przeoczyć. Zwierzęta również nieco zmieniły swoje zachowanie, ponieważ nie skaczą teraz po tych blokach, chyba że nadarzy się taka okazja, bo nie każdy z bloków się oczywiście tak zmienia. Także tutaj dla pokazu jeszcze zbudujemy sobie niewielki jakiś pagórek, żebyście mogli zobaczyć, jak to się wszystko buduje. No powiedzmy, że tutaj z piachu usypię sobie jakąś górkę. Jak widzicie, mniej więcej tak to wygląda. Te bloki ze sobą się łączą, plączą i wychodzą oto takie ciekawe budowle.
Czasem również pojawiają się jakieś błędy i na to trzeba uważać, ale mimo wszystko zaliczam modyfikacje do katalogu tych pozytywnych. No i wygląda to naprawdę, tak jak wcześniej powiedziałem, świetnie i dodaje po prostu realizmu naszej rozgrywce. Także jeżeli Wam mod się spodobał i sama jego prezentacja, nie zapomnijcie o ocenie tego filmu. Ja się z Wami serdecznie żegnam, zatem trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.